W Boldare pracuję już od dwunastu lat i zaczynałem jako full stack developer.
W Boldare pracuję już sześć i pół roku.
Połączyłem dwie rzeczy, które najbardziej lubię, czyli dewelopowanie i infrastrukturę.
Już od samego początku zainteresowałem się chmurą, automatyzacją. Jest to jeden z głównych kierunków mojego rozwoju w tej chwili.
W Boldare budujemy kulturę DevOps Engineeringu poprzez przekazanie części kompetencji związanych z DevOpsowaniem także deweloperowi.
Zależy nam na tej kulturze DevOps ze względu na to, żeby zespoły były w pełni cross-funkcjonalne i samowystarczalne.
Tylko praca w zespole i jego sprawne funkcjonowanie powodują, że produkt końcowy będzie dostarczony w dobrej jakości i z odpowiednią szybkością.
Przede wszystkim jest osobą odpowiedzialną za proces wdrażania. Będzie go automatyzował, dopasowywał do procesów samego wytwarzania oprogramowania.
Przeprowadzanie całego pro- procesu od wytworzenia kodu poprzez jego przetestowanie i wyeksponowanie na jakimś środowisku końcowym dla użytkownika, dla klienta, dla, dla świata.
Będzie pracował z zespołem, aby ulepszać cały proces rozwoju produktu w Scrumie. Szukamy osoby przede wszystkim otwartej, która będzie chciała się rozwijać, która będzie chciała rozwijać tę kulturę DevOps u nas w organizacji.
Musi lubić pracować w chmurze, która lubi układać pipeliny, która uwielbia Dockera, no i osoba, która ma poczucie humoru. To jak dla mnie.